Poranek był chyba najcudowniejszym momentem mojego życia. Albowiem to nie ja wstałem pierwszy, lecz ona. Wpatrzona we mnie, opierając główkę o kopyta i wzdychając. Cześć, ogierze. Ogierze, mhm, <laughs> raczej Sex Machine trzy tysiące. Dzień dobry, moja ty, napalona gwiazdeczko. Pogładziłem jej rozczochraną grzywę. Wyspałaś się? Kto by tam mógł zasnąć? Zbliżyła się do mnie. Cały czas patrzyłam na ciebie. Zawsze wiedziałam, że wyglądasz słodko, jak śpisz. Chciałem jej powiedzieć, że wygląda jak dobrze. <clears throat> Nie powiem, nie mogę. Zeskoczyła z łóżka i spojrzała jeszcze na mnie. Poleż sobie, skarbie. Mrugnęła. W końcu to ty musisz prowadzić. Śpij. Ja ci coś przygotuję. Zamknęła pokój jeszcze raz spojrzawszy na mnie. Cóż, wszystko mnie bolało. Naruszałem się jak dziki koń. Postanowiłem jeszcze poleżeć, ale tak mnie korciło, żeby nie spojrzeć na miny reszty. Pewnie teraz już wypytywali gwiazdeczkę, co się działo, bo słyszeć to oni na pewno słyszeli. Zebrałem się po chwili i założyłem czyste gacie. Wyglądałem na naprawdę zrypanego po całonocnym współżyciu. Spojrzałem w lustro i wskazałem na swoje odbicie. Właśnie zaliczyłeś Twilight Sparkle. Pawle, jesteś żałosny. Bądź dumny. Cóż mogłem innego robić? Cieszyłem się jak głupi do sera. Jeszcze parę chwytów i oddawanych ciosów ze swoim odbiciem i pora wziąć orzeźwiający zimny prysznic. Stanąwszy w drzwiach, rozciągnąłem się z kocią mordką na twarzy. Chciałem im wszystkim powiedzieć. I co? Ostro było. Ale nie. Otoczyli Twilight jak źródło najświeższych informacji. Ta widać trochę coś im powiedziała. Spojrzenie na każdego. Rarity oczywiście lekko obrażona, ale nie sposób nie zauważyć, jak zerkała. Tylko zrobiłem cwaniaczki uśmieszek w jej stronę. Ty będziesz następna, pomyślałem sobie. Fluttershy to w ogóle ciężko było mi spojrzeć w oczy. Zaczerwieniona jak niewinna dziewczynka, która naoglądała się za dużo filmów dla dorosłych. Pinkie Pie i jej świecące oczka wyglądały niesamowicie. Coś chyba chciała też zobaczyć, z czym to się je. Rainbow Dash w ogóle nie wyglądała na zaskoczoną. Ale wyglądała naprawdę lepiej. Podszedłem do niej i przybiłem kopytko. Jak skrzydło? Spytałem jeszcze zerknąwszy, czy wszystko jest w porządku. Opuchlizna już schodziła. Dzięki tobie jest w porządku, lekko się wtuliła głową do mojej. Wybacz jeszcze raz za ten rozbity nos. Poniosło mnie. A, nie ma sprawy, Dashi. Dałem jej przyjacielskiego rozczochrańca po głowie. I jeszcze się odwróciwszy, zostałem przez nią klepnięty w pośladki. Auć, zaśmiałem się. A to za co? Słyszałam co nieco. Spojrzała na mnie cwaniacko. Ty ogierze.
Twilight pokręciła jedynie głową, uśmiechając się. Ja podszedłem do niej i musiałem lekko się poprzytulać. Jak, gwiazdeczko, czujesz się już dobrze? Spytałem ogólnie o jej samopoczucie. Mhm, odstresowałam się, mrugnęła do mnie. Ty chyba też. Kocia mordka i słodki nosek z Twilight sprawił, że Rarity lekko prychnęła. Zerknąłem na nią i znów mnie zaczynało brać na psikusy. Czytała sobie gazetę, siedząc na sofie. Ja zaszedłem ją od tyłu i złapałem za boczki, aż pisnęła. Co ty? Zaczerwieniła się od ucha do ucha. Tam jest Twilight. A czy ja nie mogę mieć trochę pieszczot z przyjaciółką? Spojrzałem na gwiazdeczkę. Kochanie, mogę się trochę pobawić? Gwiazdeczka oparła głowę o kopyto i kiwnęła głową. Chyba miałem idealny błysk w oczach. Rarity w szoku. Alberich to w ogóle chyba nie wiedział, co się teraz wyprawia. Ja dmuchnąłem Rarity lekko w uszko. Zadygotała z podniecenia. Najlepsze jednak przyszło po chwili. Delikatnym uchem polizałem ją po uchu, aż odskoczyła ciężko dysząc. Cała czerwona, jakbym nie wiem co jej zrobił. Mrugnąłem do niej. To zemsta za twoje niecne plany, Rarciu. Jeszcze raz do niej podszedłem i bez zastanowienia dałem buziaka w policzek. Nie wiedziała, co robić. Stała tak i czerwieniła się calusieńka. Pinkie Pie zaczęła obok mnie skakać. A ja dostanę buziaka. Proszę, proszę, proszę! Podniosłem różową wariatkę i dałem jej głośnego całusa prosto w policzek. Zakończonego słodkim muah. Nie było więc wyjścia. Złapałem zaraz Fluttershy i także wyściskałem z całusem w czółko. Zachichotała jakby zadowolona. Chyba ci przeszło, Paweł, powiedziała cicho. Wzrok na Albericha. Ta mina jest epicka, bezcenna. On dosłownie tam siedział i go krew zalewała. Przekręciłem głowę na bok. A ty co, też chcesz? Spytałem z kocią mordką. Alberich dosłownie się odwrócił na krześle i pił swoją gorącą czekoladę. W końcu Twilight mnie wzrokiem pognała do łazienki. Ja tylko walnąłem głupa i ukłoniłem się. Oczywiście, moja pani, idę się myć. Wszedłem do łazienki z wesołym nastawieniem. Odkręciłem sobie zimną wodę i aż mnie otrzepało ze wszystkiego. Pora jednak na cieplejszą. Tak sobie siedząc w łazience pod prysznicem zwolna zacząłem sobie śpiewać. Love is in bloom. Love is in bloom. Coraz głośniej i głośniej. Usłyszałem pukanie. Kochanie, ucisz się! To moja piosenka, proszę, żebyś jej nie śpiewał. Love is in bloom! Nie mogłem się powstrzymać. Gerard! Zakrzyknęła. Hej, dobra. Hmm. Come on every pony, smile, smile, smile. Teraz to dałem popalić. Aż usłyszałem, że Pinkie krzyczy mi pod drzwiami. All I really need is...
Zaczęła, oczekując reszty zdania. <laughs> Smile, smile, smile. Udało nam się tak to zsynchronizować, że dośpiewaliśmy resztę piosenki razem. Wiem, że uchyliła drzwi do łazienki. Było po prostu tak wesoło, że aż szkoda było nie śpiewać. W moim repertuarze znalazło się jeszcze parę piosenek skierowanych do Twilight. Akurat ona też miała dość mojego wycia. Teraz to było już wycie. Pora było przestać. Zebraliśmy się po przekonaniu mnie, że Rainbow Dash ma się już dobrze. Mogliśmy opuścić pensjonat i wyruszyć po A G. Miałem od cholery wielkich wątpliwości, czy ta mała miłośniczka jabłek ma się dobrze. Oddaliśmy klucze, wsiedliśmy do transporterka i ruszyliśmy w drogę. Ostatnia klacz na nas czekała. Tak jednak spojrzawszy na pogodę miałem złe przeczucia. Psuła się w mgnieniu oka. Z daleka widziałem błyski i czasem usłyszałem grzmot. Akurat w tym kierunku, gdzie jedziemy. No ale nie mieliśmy zamiaru gdzieś tutaj szukać Applejack. Jej punkt znajdował się gdzieś na Mazurach. Dokładniej jeszcze nie wiedzieliśmy gdzie. Rarity na szczęście uspokoiła się ze swoimi podrywami. Usiadła na samym tyle, żeby mieć pełnię swobody. Rainbow Dash do niej także dołączyła. Alberich pozostał z Fluttershy na środku. Ja zaś z Pinkie i Twilight. Po raz pierwszy Pinkie Pie postanowiła mi towarzyszyć. Nie przeszkadzała mi zbytnio swoimi pytaniami, była bardzo cicha. Choć nawet wgramoliła mi się pomiędzy mnie a kierownicę, nie było żadnej agresji z tego powodu. Pinkie, odezwała się Twilight. Gerard prowadzi, niebezpiecznie jest przeszkadzać mu podczas tej czynności. Powiedziała to spokojnym tonem i uśmiechniętą miną. Kolejna spokojna droga, bez żadnej obojętności, bez żadnych problemów. Zerknąłem tylko przez tylnie lusterko na tył auta. Nasza wstydliwa parka zdawała się dyskutować o czymś, co zaś się tyczy Rarity, miałem nadzieję, że nie złamałem jej serca. Nie odezwała się do niego przez pierwsze pół godziny drogi. Co do Dashi, miałem pewne opory przed jazdą, albowiem chciałem, żeby jeszcze odpoczęła. Na szczęście znalazła w sobie radość i spokój. Dobrze, że jej przeszło. Zezwoliłem Pinkie Pie siedzieć mi na kolanach. Była tak spokojna, że aż się dziwiłem. Ten mały demon potrafił skakać po samochodzie jak szalona. A dziś postanowiła, że się trochę poprzymila do mnie. Jechałem powoli, nie chciałem, żeby zbytnio mi auto skakało po drodze. Wszyscy byliśmy pewnie wyczerpani pośpiechem. Pinkie? Spytała Twilight, spojrzawszy na nią.
Ja tylko patrzyłem na trasę, ale słuchałem. Temat rozmowy był nietypowy. Możesz mi wyjaśnić, dlaczego tak bardzo chcesz być z moim ukochanym blisko? Bo go bardzo lubię, powiedziała wesoło, jeszcze przykładając swoją mięciutką grzywę do mojego podbródka. A ty mnie lubisz, Werciu? Spytała. Zapach jej włosów był słodki niczym ciasteczek. Oczywiście, że cię lubię, Pinkie, odparłem jedynie. Twilight się do mnie mocno uśmiechnęła i także próbowała się wtulić. Trochę już się robiło niewygodnie. Zerknąwszy na lusterko, zauważyłem, że Rarity wygląda zza siedzenia. Chyba też chciała się zbliżyć, ale to by było już bardzo niekomfortowe. Pamiętaj jednak, Pinkie, Twilight wskazała na różowe szczęście. On kocha mnie, ja kocham jego. Wiesz, że między wami będzie jedynie przyjaźń, prawda, kochanie? Ta zerknęła na mnie, mając nadzieję na przesłodkie słówka w jej kierunku. Ale wspomniałem to wszystko ze wczoraj. Ha! Na trzeźwo myślący mój umysł. Wiedziałem, że Twilight postanowiła eksperymentować z uczuciami. Trochę nieładnie, sama się załamała i sądziła, że już wszystko skończone. Wykorzystała zauroczenie Rarity, by mnie sprawdzić. Co do tego nie miałem wątpliwości. Gwiazdeczka chciała mieć coraz więcej pewności, że będę z nią na wieki wieków. Cóż, pora było zagrać komuś innemu na nerwach. Moja minka wymalowała na sobie chytry uśmieszek. Pinky-chan! Zacząłem gadać z motywami japońskimi. Pora było jej słodzić. Masz taką mięciutką grzywę. A, dziękuję, pogładziła się po niej. Zawsze staram się ją wyprostować, ale się nie da. Wygląda jak wata cukrowa, zaśmiała się. Twilight zaś spojrzała, robiąc kocią mordkę. Oho, przejrzała mnie. Co jak co, kochanie, zaczęła. Ale Rarity to mogłabym zrozumieć. Jest piękna i zaradna, pełna dobrego, hojnego serca. Ależ do Pinkie starasz się zarwać... Tak, musiałaś mi zepsuć zabawę. Odwróciłem lekko wzrok, znów patrząc na drogę. Pinkie Pie chyba się lekko oburzyła słowami mojej gwiazdeczki. Uważasz, że co? Nie nadaje się do kochania jak ty czy Rarity? Spytała, zeskakując mi z nóg. Nie, ja nic takiego nie powiedziałam. Ale pomyślałaś, skoro że ty i Rarity tak się w nim zakochałyście, że aż się o niego kłócicie. Aha, zaczyna się. To uważasz się za lepszą ode mnie? Chyba wszyscy to usłyszeli. Miałem wielką nadzieję, że nikt nie weźmie mojego żartu na poważnie.
Jednak Twilight podkręciła tylko małego demona. Ja bardzo lubię i Wercia, i Albericha, powiedziała tak głośniej. Staram się opanować, bo wiem, że ty się w nim kochasz. Ale nie mów mi, że ja jestem jakaś taka inna od was. Głos jej się powoli urwał. Czułem problem. Twilight lekko się skuliła. Chyba zrozumiała, że coś źle powiedziała. W sumie nic złego, ale Pinkie się zaczynała obrażać. Tak, masz rację, westchnęła Twilight. Przepraszam, Pinkie, nie zrozum mnie źle, ale ja i on przeżywamy naprawdę wspaniałe chwile. A to cała przygoda daje nam wiele prób. Jesteśmy wszyscy przyjaciółmi, ale co do tego jednego muszę ci powiedzieć. Nastała chwila wielkiej ciszy. Wszyscy oczekiwali odpowiedzi, nawet czwórka z tyłu. Miałem być znów w centrum całego zainteresowania. I co mi chcesz powiedzieć, Twilight? Pinkie stawała się coraz bardziej niecierpliwa. Twilight starała się obrać to wszystko w odpowiednią tezę. Ja zaś dalej siedziałem, udając, że nie jestem zainteresowany. To, że wyskoczyłam do ciebie z powodu, że spałaś z nim parę dni temu, to było bardzo nieuczciwe, gdy nie zareagowałam tak jak Rarity. Spojrzała się do tyłu. Biała prowodyrka oczywiście słuchała tego z przejęciem. Fakt. Dla mnie też to było nieuczciwe. Pinkie nie próbowała zrobić nic złego, nie próbowała mnie usiedlić, tak jak Rarity. Chciała być po prostu przyjacielska. Tak, odezwała się Pinkie. Bardzo się pogniewałam za to, ale przeszło mi. Coś chcesz mi jeszcze powiedzieć? Twilight lekko się zamyśliła. Widziałem zakłopotanie w jej oczach. Po raz kolejny miałem zamiar poznać przerażającą prawdę o mojej osobie. Miałem zamiar to przerwać, jeżeli miało dojść do pewnych sprzeczek. Pinkie była zbyt poważna. Czy ty, załamał się głos Twilight, także coś czujesz do Verarda? Pytanie samobój. Bardzo ciężkie do odpowiedzi. Mając jednak nadzieję, że Pinkie odpowie w swoim własnym wesołym stylu, miałem ulgę w sercu. Znam tę wariatkę i wiem, że nie palnie jakiegoś poważniejszego tekstu. A jeśli tak, to co? Spytała z dziwnym przejęciem. Ja aż przełknąłem ślinę. Twilight zaskoczyła się pytaniem na pytanie. Najgorsze było jednak spojrzenie różowej klacz na mnie. Miała poważniejszy wzrok. Bardzo poważny. Jestem tak czy owak dla was piątym kołem w tym związku. Jak Rarity i reszta. Najlepiej zapomnijmy, że w ogóle zaczęliśmy tę rozmowę. Powiedziała i wskoczyła do Albericha i Fluttershy. Spojrzeliśmy z Twilight na siebie. Coś czułem, że moje problemy miłosne nie zakończyły się. Niechaj jednak moje podejrzenia staną się jedynie fałszem.